Siemanko, ja jestem ProMutancikXD, a to jest gra Brick Force. Jest to gra podobna do Minecrafta, wiem, że szukam podobnych gier, ale dobra. Jak widzicie, gra się prezentuje bardzo kwadratowo, sześcianowo. Jak widzicie, to jest moja postać. Pokażę wam, jak się buduje pierw może. Tutaj macie serwery, możecie stworzyć swój serwer, na którym ludzie mogą wchodzić i se popylać. Nie jest raczej zbyt trudne. Do strzelania jest tak samo, ale do strzelania ja nie robię serwerów, bo nikt nie chce zawsze na nie wbijać, więc dobra. Zobaczymy. Muzyka tu jest raczej bardzo dobra, ale na razie o muzyce nie mówimy. No dobra. Gdy już macie tam wybrane sobie poustawiane, klikacie OK. I już jesteśmy w budowalni, rozpierdalarni i spalarni i dobra. Macie u góry materiały, których nie jest zbyt dużo, bo musicie wejść w specjalne opcje. Możecie budować normalnie tam, gdzie jest... Możecie budować wszędzie, tak jak w Minecrafcie, tylko tutaj macie ograniczoną ilość tych kratek. I nie tworzą wam się góry, skały, bo to wy macie zbudować planszę, na której mają inni ludzie grać. No dobra, buduje się dosyć prosto, jak jesteście ogarnięci i gracie w Minecrafta, to wiecie, jak się buduje. A, nie, bo to się buduje lewym przyciskiem myszy, a niszczy się prawym? No, prawym się niszczy. No dobra, tutaj jakiś prowizoryczny domek. Teraz, te co teraz to robię, to jest takie jakby dodatkowe umiejętności, które możecie kupić w sklepie za zwykłe punkty albo za żetony. Nie wiem, co to są żetony, bo jeszcze nie sprawdzałem. Ten tryb teraz co ja mam włączony, to on jest przydatny, jak budujecie coś długiego. I jak widzicie, odejmuje się tam i możemy 500 klocków tylko postawić, więc to raczej się nie opłaca tego kupować, bo możecie sobie przejechać tym za darmo i... No i dobra.
Tutaj buduję, nie wiem, co ja tu buduję, jakieś gówienko. No i kolejne 10 mi zżarło. No dobra, kolejnym trybem jest tryb następny. Nie wiem do końca. A, teraz już wiem. Zamienia on klocek na inne klocki. Czyli klikacie tą linię, co ustawialiście z tych i wtedy on wam zamienia na jakie tam chcecie, jak na przykład się pomyliliście i zbudowaliście te źle jakoś. No dobra. To jest raczej jest wszystko z budowania. Więc zaraz zobaczymy się znowu w serwerowni. No dobra, witam was w serwerowni. Jestem na serwerze. Nie wiem. Dobra. To jest nasza postać. Mam rangę taką słabą, bo ponieważ było zresetowane no i się zresetowało. Dobra. Moje przedmioty. Tutaj macie wszystkie przedmioty, które macie ten. Na początek macie to klucz nasadowy, BP40 i te inne, nie macie tych ten. Tutaj macie kurtka wojskowa i spodnie wojskowe. Akcesoria to wiadomo. No. Postaci nie mam, bo nie kupowałem za bardzo. Tutaj macie te ulepszenia do swoich postaci. Ale i panel akcji sobie możecie na jakim chcecie mieć dany item zrobiony. No dobra, w sklepie możecie kupować te wszystkie itemy dodatkowe i te inne. Możecie je kupować za żetony, za punkty albo za brick punkty, ale brick punktów na razie nie wiem, do czego one służą. Dobra. I możecie sobie zmieniać. Raczej wszystkie itemy są za punkty, więc za brick punkt żadnych. Tu możecie kupić bronie, ubiory, akcesoria, postacie i te inne.
Raczej nie jest tu... Aha, możecie jeszcze sobie patrzeć, jak niektóre itemy wyglądają. Czy wam się to podoba, czy nie. <laughs> No dobra, tu macie akcesoria, czyli niektóre akcesoria dodają premię do doświadczenia, do szczęścia i do jeszcze czegoś. To musicie zobaczyć, jaką chcecie mieć postać. Dobra. Postacie. Są to inne ludzie, że nie chodzicie takim gościem, tylko jesteście inaczej po prostu wyglądacie i dają one do szczęścia, do punktów doświadczenia i do nie wiem czego. I możecie sobie patrzeć oczywiście, jak to wygląda. Ręce i nogi się w ogóle nie zmieniają, tylko zmienia się twarz, więc nie wiem, czy to się opłaca kupować. Dobra. Kupuję i <laughs> Jezu, jeszcze nie kupujemy. Dobra, kupuję, można kupić na jeden dzień, na 7 dni albo na 30 dni, w zależności od dni więcej kosztuje. I możemy kupić za zwykłe punkty i żetony, a za brick punkty nie możemy kupować. Więc dobra, przedmioty specjalne to możecie sobie kupić, jak chcecie. Więc to raczej nie jest żadne jakieś wydziwianie. Apteczki to dodają do... leczą ten. I możemy je kupić 10, 50 albo 100 razy, w zależności jak kto woli. O, tutaj możemy sobie wgrywać swoje mapy, w zależności od jaką mamy swoją mapę, taką możemy sobie wgrać. No dobra, ja poszukam teraz serwera i zaraz zobaczymy się w grze. No dobra, jak widzicie, już znalazłem serwer. Wczytuje się, a nie ładuje, wczytuje się, dlatego nie mogę chodzić, dobra. No to jedziemy z tą rozgrywką. Jest ona bardziej związana ze strzelaniem, chyba że ma być dodany nowy, bo to jest na razie wersja beta, więc nie szykujcie się na jakieś epickie zmiany. Ale dobra. To idziemy sobie. Zabijanie ludzi to też nie jest, znaczy tych takich krasnoludków, też nie jest jakoś trudne. Tylko trzeba mieć dobrą broń i niezłego cela.
O, no i zginąłem. To, co mnie irytuje w tej grze, w grze mnie irytuje to, że jak ktoś ma snajperkę i ty jej, znaczy, jak ja biegam, to nie słychać tej snajperki, jak ktoś strzeli i właśnie to jest irytujące, bo idziesz i tylko pyk i już nie żyjesz i wtedy nawet nie wiesz, skąd on strzelił, ani czy w ogóle ktoś cię zabił, czy to było tylko takie pyk. To jest dość wkurzające, więc to mnie wkurza. <laughs> No dobra. Mówiłem, nie jest to trudne zabijanie ludzi. To nie są ludzie! Nie jest jakoś trudne. Więc co ja mogę jeszcze o tej grze powiedzieć? Jak widzicie, jest ona podobna do sławnej gry Counter-Strike. Sławnej serii gry. No dobra, niech będzie ten Counter-Strike. No i ja tu będę strzelać. A właśnie. I jak strzelicie w swoich, to oni też dostają. To oni też dostają i możecie zabić swoich. Wiem, że to wam mówię i wtedy <laughs> będziecie zabijać swoich. Ale dobra. Jak widzicie, mi raczej dobrze w tą grę idzie. Powiedziałem, a zginąłem, ale dobra. I w rankingu jest liczone zabicia, czyli tyle razy, ile zabijecie kogoś, to dostajecie więcej punktów. Asysta, czyli pomoc przy zabiciu, no chyba wiecie, co to jest asysta. Zabicie przy... No, pomaganie koledze przy zabiciu to jest asysta i śmierć. Śmierć nie wiem, czy odejmuje punkty, ale... Nie, śmierć nie odejmuje punktów. Ona je daje. O. I no. No i zbiera się punkty, które zamieniają się później na punkty doświadczenia i na... Na co one się zamieniają? Nie wiem. Nie wiem, na co się zamieniają. Szczerze mówiąc, nie wiem. Jak widzicie, same brickshoty idą, to są tak jakby headshoty, ale są to brickshoty i nie mylić się. <laughs> No dobra.
Nie jest ta gra raczej trudna, jak graliście w strzelanki typu Battlefield 3, jakieś Call of Duty Modern Warfare, Medal of Honor, Counter Strike, to będziecie umieć w tą grę grać jak tylko potraficie. Ja raczej na swoim kanale nie robię jakichś strzelanek, ale mi dobrze idzie, nie wiem. Dobrze mi w niej idzie, bo umiem zabijać. No dobra. Jak widzicie, amunicja mi się kończy, to niedobrze. I to jest właśnie problem. Skończy wam się amunicja, musicie latać z piździkiem. To jest każdy. Pu. Pu. Rono! Yeah. U. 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 No dobra. Muszę latać z piździkiem. I jeszcze co by mogli dodać do tej gry. Wiem, że mówię tam zamiast tam napisać tych tam głównych. Powinni dodać, że można zabierać wrogom i swoim broń. To powinni dodać. Na przykład la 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 la, lecę sobie, skończyła mi się amunicja, koleś zginął obok mnie, zabieram mu karabin i napierniczam i mam amunicję, coś takiego powinno być. Ja tylko wydaję swoje zdanie, więc tylko wydaję swoje zdanie. Tak. Rozgrywki są tu bardzo długie, ponieważ żeby ubić takich 160, to trzeba się naprawdę napocić i grać. Czas prawie każdych deathmatchów jest pół godziny, czyli jak jest mało ludzi, to wtedy ciężko się gra, bo wtedy przez pół godziny musicie siedzieć i strzelać. Jak ktoś ma czas, to jest dobre. A jak ktoś nie ma czasu, to... Nie mam co raczej za dużo mówić. Gra przechodzi ciągłe update'y i ten. Ja teraz gram na tej wersji beta, która jest otwarta przez te 2 tygodnie, tak nie, ona teraz już będzie otwarta dla ten. No ten, kto się zalogował prędzej, jak nie było tej wejściówki, to dostawał i mu mogła, a jak teraz na przykład się logniecie, to nie będziecie tego mieć. Tylko jak ktoś wam prześle kod, który dostał od tych, to wtedy będziecie mieć natychmiastowe wejście do gry. Ale musicie go wprowadzić tam na tej stronie do otwartej wersji beta tam jest. Tam musicie go wprowadzić. Kod nie wiem, czy jest dla iluś ludzi. Nie sprawdzałem tego, bo raczej nikomu nie daję moich gift kodów.
Ale jak ktoś by mnie ładnie poprosił, to bym mógł dać. Jakby ktoś mnie ładnie poprosił. Oczywiście. A jak nikt nie będzie ładnie prosić, to po prostu zrobię konkurs. No dobra, jak widzicie, wygrywamy. Dzięki mnie. <laughs> No. Wygrywamy, wygrywamy, no i co z tego mamy? Gramy i tracimy czas tylko. Na głupie gry. O, kamper. Na głupie gry strzelankowe. Kwadratowe. Nie, nie, <laughs> myślałem, że to jakby trzy. Tak jak mówiłem, na gry strzelankowe itp. Ja. No. Nie mam za bardzo o czym mówić, bo to, co chciałem powiedzieć, już powiedziałem. Brick shot, oh yeah. No dobra. Wygraliśmy. O, dobra. Teraz widzicie tu PD i widzicie obok. Ja już kliknąłem, ale tam było ocenianie, czy wam się podobało i wtedy dostajecie za to brick punkty, czy wam się plansza podobała, czy wam się nie podobała. No dobra. Jesteśmy w głównym menu i to jest właśnie, są jeszcze inne tryby odnośnie tej gry, jest bieganie z flagą. Nie wiem, co to jest TNT, to jest chyba podkładanie bomby, tak jak jest za każdym razem. W tej jest podkładanie bomb. Nie wiem, co to jest CTF. Nie wiem, co to jest CTF. Wybuch to jest chyba to podłożenie bomby. No i to raczej wszystko. To już koniec mojej relacji z gry Brick Force Beta testy. Więc siemanko i do zobaczenia kiedyś tam. Do usłyszenia. Pa.